Premier jutro jedzie na granicę białoruską. Sędzia Szmydt coraz bardziej aktywny w rosyjskich mediach. Mówiąc krótko, Białoruś na zlecenie Władimira Putina próbuje destabilizować sytuację w Polsce i w Europie u progu wyborów europejskich. Intencje Rosjan, intencje Białorusinów są jasne: sprowokować kolejny kryzys na granicy. I dlatego, proszę Państwa, przed całą klasą polityczną w naszym kraju być może stanie <clears throat> bardzo poważny test. Czy damy się podpuścić jako Polacy i jako Europejczycy Łukaszence i Putinowi na kolejny kryzys imigracyjny, bo nie oszukujmy się, oni go celowo prowokują. Czy nie damy się im na to sprowokować? Proszę się zastanowić, dlaczego Władimir Putin i Aleksander Łukaszenka właśnie dzisiaj znowu zaczynają gromadzić na granicy polsko-białoruskiej uchodźców, tym razem, jak słyszymy, somalijskich, i dlaczego chcą, by Polacy, a za pośrednictwem Polscy, Polski wszyscy Europejczycy, zajmowali się kolejnym kryzysem imigracyjnym. To jasne, proszę Państwa, zarówno w Polsce, jak i w Europie taki kryzys, kryzys migracyjny, kolejny kryzys migracyjny sprzyja skrajnym partiom. Z obu stron zresztą. Skrajnym partiom zarówno z prawej, jak i z lewej strony, ale przede wszystkim partiom skrajnie prawicowym. Bo to partie skrajnie prawicowe straszą Europejczyków imigracją i jak kania dżdżu potrzebują obrazków, które będą ilustrować, że mają rację. Takich obrazków, jakie chce nam zafundować Władimir Putin i Aleksander Łukaszenka na polsko-białoruskiej granicy. I bardzo dobrze, że państwo polskie już dzisiaj chce reagować, ale powtórzmy, czas jest, by wokół takiego zagrożenia, wokół takiej próby prowokacji polska scena polityczna wykazała się dojrzałością. A co robi pani była premier Beata Szydło? Ona atakuje Donalda Tuska. Nie wiadomo za co, ponieważ atakując go za sprawę sędziego Szmydta, nie tylko pani premier wpisuje się w to dokładnie, była pani premier, wpisuje się w to dokładnie, o co chodzi dzisiaj Łukaszence i Putinowi, to znaczy, żebyśmy się kłócili, a przede wszystkim odwraca uwagę od faktu, że to pan sędzia Szmydt, dzisiaj już widać prawdopodobnie ruski i białoruski agent, Za rządów PiSu nie tylko robił oszałamiającą karierę, ale jeszcze uzyskał dostęp do bardzo tajnych dokumentów. I to, że dzisiaj zaczynamy rozmawiać o prawdziwej komisji badającej wpływy rosyjskie, jest bardzo potrzebne. Bo proszę Państwa, papierkiem lakmusowym, kto jest podatny na wpływy rosyjskie, będzie reakcja na to, co dzisiaj dzieje się na białoruskiej granicy. Jeżeli zobaczycie za chwilę polskich polityków chcących wokół tej sprawy zrobić konflikt, będziecie wiedzieli, że niezależnie od tego, czy będą ten konflikt nakręcać z lewej czy z prawej strony, będą to robić świadomie bądź nie, ale wpisując się w scenariusz Władimira Putina i Aleksandra Łukaszenki. Dlatego potrzeba odpowiedzialności. A co to znaczy odpowiedzialność? W przypadku takich sytuacji, jak ta, o której mówimy w przypadku granicy polsko-białoruskiej. Odpowiedzialność, proszę Państwa, to z jednej strony normalne, dyktowane przez prawo, przez chrześcijaństwo podejście do ludzi w potrzebie, ale z drugiej strony twarde egzekwowanie prawa, które obowiązuje i obowiązuje wszystkich. I dlatego, proszę Państwa, z jednej strony musimy wiedzieć, że polskie służby, Polska Straż Graniczna muszą się zachowywać skrajnie odpowiedzialnie i czasem nie brutalnie, ale stanowczo, ale z drugiej strony nie może być tak, że Polska będzie grobem, po prostu grobem dla niewinnych ludzi. W tej sprawie łatwo znaleźć kompromisowe, mądre, chrześcijańskie, podkreślę, wyjście. Jestem przekonany, że dokładnie takiego będzie szukał jutro premier Donald Tusk na granicy, bo takie jest podejście tego rządu. Ale będziemy bardzo potrzebowali odpowiedzialności całej klasy politycznej, bo powtórzę, papierkiem lakmusowym tego, kto jak reaguje na prowokacje rosyjskie, będzie to, jak polscy, poszczególni polscy politycy zachowuj, zachowają się wobec tego, co dzieje się na białoruskiej granicy. A ten kryzys, zarówno imigracyjny, jak i z całą pewnością kryzys wizerunkowy i polityczny, jaki jest związany z aferą sędziego Szmydta, pokazuje bardzo, bardzo wyraźnie. Rosjanom przeszkadza i Białorusinom silna Polska w Europie. Jeżeli chcemy silnej Polski w Europie, to musimy na każdym kroku gonić rosyjską agenturę. A ja bardzo Państwa proszę o lajki i bardzo proszę o subskrybowanie mojego kanału.